Myślał, że to będzie kolejna zwykła rozmowa o zwolnieniu. Szybkie pukanie, podpis i po sprawie. Ale gdy miliarder Janusz Wiśniewski wszedł do rozpadającego się mieszkania, nie znalazł tylko swojej pracownicy. Znalazł swoją krew. Dwie małe dziewczynki, lalkę i zdjęcie, które powinno zostać pochowane razem z jego siostrą 20 lat temu. Co robisz, gdy przeszłość, którą zostawiłeś za sobą, otwiera drzwi? Nie mrugaj, bo najbliższe kilka minut odkryje prawdę tak intymną, że będzie cię prześladować długo po tym, jak ekran zgaśnie. Deszcz nie przestawał padać od godzin. Skyline Gdańska ginął w srebrzystej mgle, gdy czarny SUV powoli toczył się przez zniszczone ulice Oruni. W środku, na tylnym siedzeniu, siedział Janusz Wiśniewski, miliarder i prezes Wiśniewski Enterprises, niecierpliwie bębniąc palcami o skórzany podłokietnik. Ominęła spotkanie z inwestorami, zniknęła w środku prezentacji. Mruknął do nikogo w szczególności. To nie jest organizacja charytatywna. Jego asystent sugerował, by dział HR załatwił sprawę, ale Janusz chciał zobaczyć jej twarz, gdy to się stanie. Zofia Kowalska, młodsza analityczka projektów. Cicha, skuteczna, ale ostatnio zawodna. Dziś Janusz zamierzał ją zwolnić osobiście. SUV zwolnił, gdy skręcił w wąską alejkę. Janusz zmarszczył brwi. To nie był Gdańsk, który znał. Farba łuszczyła się z ceglanych ścian. Śmietniki były przepełnione. Ulica pachniała mokrym betonem i czymś palonym. Zofia zniknęła w rozpadającym się budynku mieszkalnym. Bez słowa Janusz otworzył drzwi i wyszedł na deszcz. Bez parasola, bez wahania. Klatka schodowa zaskrzypiała pod jego wypolerowanymi oksfordami. Zatrzymał się na trzecim piętrze, gdzie przeciąg wiał przez pęknięte okno. Gdzieś za jednymi z tych drzwi ukrywała się przed pracą, przed odpowiedzialnością, przed nim. Zapukał. Dźwięk był miękki, niepewny. Drzwi uchyliły się lekko. Zofia stała tam w wytartym swetrze, z wilgotnymi włosami i zaczerwienionymi oczami. Nie wyglądała na zaskoczoną. Wyglądała na zmęczoną. Za nią mieszkanie było ciemne. Odrapany blat kuchenny, krzywy stół. Dwie dziewczynki, może 6- i 8-letnia, siedziały na przewróconych skrzynkach, jedząc puree ziemniaczane z jednej miski. Jedna z nich podniosła wzrok. Jej oczy były lustrzanym odbiciem oczu Zofii. Druga trzymała szmacianą lalkę z kawałków starego materiału i włóczki. Janusz poczuł coś. Napięcie za żebrami, wspomnienie, którego nie mógł uchwycić. Zofia nie mówiła. On też nie, dopóki jego wzrok nie padł na lodówkę. Przyklejone pojedynczym kawałkiem taśmy było stare zdjęcie. Wyblakłe, z zawiniętymi krawędziami. Oddech mu zamarł. To było zdjęcie Anny Wiśniewskiej, jego siostry. Jego zmarłej siostry, która odeszła 20 lat temu. Jego ręka dotknęła ściany, by zachować równowagę.
Skąd to masz? Zapytał. Głos Zofii był niemal szeptem. To była moja matka. Cisza zapadła ponownie, ale teraz była inna. Nie pusta, naładowana. Nie chciałam, żebyś wiedział, dodała. Ty byłeś tam na górze, a ja tu na dole. Nie sądziłam, że w ogóle ją pamiętasz. Janusz wszedł głębiej do środka, ledwo zauważając skrzypienie podłogi czy zapach gotowanej kapusty i taniego mydła. Jego świat rozpadał się w zwolnionym tempie, klatka po klatce. Patrzył na dwie dziewczynki, swoje siostrzenice, swoją krew i po raz pierwszy od lat Janusz Wiśniewski nie wiedział, co powiedzieć. Młodsza z dziewczynek, Hania, wstała. Nieśmiało podeszła do niego i wyciągnęła szmacianą lalkę obiema rękami. To ty, powiedziała. Mama mówiła, że jesteś silny i dobry. Janusz spojrzał na lalkę zszytą z miłością i nadzieją. Jego palce drżały, gdy ją brał. Materiał był ciepły, ale wstyd, który go zalał, był lodowaty. Nie wstyd z porażki, ale z zapomnienia. Głos Zofii przerwał ciszę. Znajdę inną pracę. Nie jesteś mi nic winien. Spojrzał na nią. Naprawdę spojrzał. Nie była tylko zmagającą się pracownicą. Była córką siostry, której nie udało mu się ochronić. Dzieckiem pozostawionym w cieniu jego sukcesu. Przyszedłem, żeby cię zwolnić, powiedział w końcu. Zofia skinęła głową. Wiem, ale znalazłem coś innego. Jego wzrok powędrował z powrotem do dziewczynek. Ich małe twarze, ich głód, ich nadzieja. Znalazłem rodzinę. Zofia nic nie powiedziała, jej ramiona instynktownie otoczyły dziewczynki, jakby chciała je ochronić przed jego słowami, przed prawdą, przed tym, co miało nadejść. Janusz cofnął się. Ciężar w jego piersi niemal odebrał mu oddech. Wyprowadzacie się stąd dzisiaj. Szczęka Zofii stężała. Nie przyjmę jałmużny. To nie jałmużna, powiedział cicho. To dług. Odwrócił się do drzwi. W progu spojrzał za siebie. Dziewczynki patrzyły na niego szeroko otwartymi oczami. Za nimi zepsuta lampa kuchenna migotała, jakby nie była pewna, czy świecić, czy zgasnąć. Wyszedł na korytarz. Deszcz powitał go zimnymi palcami. Miasto nie wyglądało już tak samo. On nie był już taki sam. Z powrotem w samochodzie kierowca zapytał: Do biura, proszę pana? Janusz nie odpowiedział od razu. Jego głos był cichy, gdy w końcu się odezwał. Odwołaj moje spotkania na tydzień i znajdź mi prawnika rodzinnego. Kierowca nie pytał dlaczego. Nie musiał. Janusz ściskał lalkę na kolanach. Była wilgotna, miękka i jakoś bardziej prawdziwa niż jakikolwiek bilans, który podpisał w ostatnich latach. To nie był tylko objazd. To był początek czegoś innego. Czegoś, od czego nie mógł odejść. Czegoś, co kosztowało więcej niż pieniądze, ale dawało mu wszystko, czego nie wiedział, że stracił. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś, kogo najmniej się spodziewałeś, okazał się tym, który cię uratował?
Zofia nie spała tej nocy. Siedziała przy oknie, patrząc na migoczącą latarnię za popękaną szybą, zastanawiając się, czy to, co wydarzyło się wcześniej, było prawdziwe, czy tylko okrutnym żartem wyczerpania. Miliarder wszedł do jej mieszkania, do jej chaotycznego życia i odkrył, że jest córką jego zmarłej siostry. I co więcej, nie odwrócił się. Obiecał pomóc, ale Zofia wiedziała, że obietnice mają tendencję do rozpuszczania się w porannym świetle. Dziewczynki jeszcze spały, gdy usłyszała ciche pukanie do drzwi. Jej serce zabiło szybciej. Nie spodziewała się, że wróci tak szybko. Może w ogóle. Zawahała się, zanim otworzyła. Janusz stał tam, nie w garniturze, nie w skrojonym płaszczu, ale w dżinsach i wytartej szarej kurtce. Bez kierowcy, bez świty. W rękach trzymał płócienną torbę. Pomyślałem, że przejdę się, powiedział cicho. Nie chciałem wracać jako prezes. Zofia odsunęła się, niepewna, czy wpuścić go, czy zamknąć drzwi i chronić kruchą normalność, która dopiero zaczynała się kształtować. Położył torbę na stole. W środku były książki dla dzieci, twarde, stare, ale zadbane. I coś jeszcze. Mała ramka ze zdjęciem. Przedstawiało młodą Annę Wiśniewską, trzymającą na kolanach niemowlę. Zofię, jak zdała sobie sprawę z wstrząsem. Znalazłem to wczoraj, powiedział Janusz. Zakopane w szufladzie, której nie otwierałem od 20 lat. Zofia dotknęła ramki drżącymi palcami. Pomyślałem, że poczytamy im, dodał, jeśli mi pozwolisz. Skinęła cicho, wciąż nie do końca ufając tej wersji jego osoby pozbawionej władzy, pozbawionej pozorów. Po prostu człowieka próbującego poskładać przeszłość, którą pogrzebał. Dziewczynki budziły się powoli, przecierając oczy, zdezorientowane na początku. Ale gdy Hania zobaczyła Janusza, jej twarz rozjaśniła się. Wróciłeś, wyszeptała. Powiedziałem, że wrócę, odpowiedział. Siedzieli wokół kuchennego stołu, przewracając strony, głosy potykające się o słowa za duże dla małych ust. Zosia przytuliła się do niego, ściskając swoją lalkę. A Zofia po raz pierwszy od lat usiadła i po prostu patrzyła. To było dziwne widzieć go tutaj. Jej wujka, człowieka, którego imię widniało na wieżowcach i w nagłówkach, teraz pomagającego dziecku odczytywać bajkowe frazy. Ale to, co ją uderzyło, nie było jego wysiłkiem. To sposób, w jaki na nie patrzył, z głodem czegoś, czego jeszcze nie rozumiała. Później tego ranka, gdy herbata ostygła, a książki były ułożone w stos, Janusz rozejrzał się po małej kuchni. Zrobiłaś wiele z bardzo niewielkim, powiedział, ale nie powinnaś musieć. Nie miałam wyboru.
Miałaś, mogłaś się odezwać. Zawahała się, po czym odpowiedziała. Nie sądziłam, żeby cię to obeszło. Nawet nie wiedziałam, czy ją pamiętasz. Janusz odwrócił się do niej. Pamiętałem wszystko, po prostu wybrałem, by tego nie czuć. To było łatwiejsze. Zofia założyła ramiona. A teraz? Teraz próbuję przestać uciekać. Wziął głęboki oddech i wyjął telefon. Czeka prawnik. Chce pomóc ci znaleźć lepsze miejsce. Czyste, ciepłe, bezpieczne. Zofia pokręciła głową. Powiedziałam ci, nie biorę jałmużny. To nie jałmużna, to rodzina. I zanim powiesz tak, odszedłem. Tak, nie szukałem cię, ale nie mogę wrócić i tego naprawić. Mogę tylko pojawić się teraz. Spojrzała na swoje córki. Hania szkicowała złamaną kredką. Zosia zaplatała włóczkowe włosy swojej lalki. Ich życie było pełne cichych poświęceń, pominiętych urodzin, używanych ubrań i nocy, gdy ogrzewanie nie działało. A teraz ten mężczyzna, ten obcy z oczami jej matki, oferował coś, czego nie mogła nazwać, czego nawet jeszcze nie mogła zaufać. Nie potrzebuję rezydencji, powiedziała. Tylko miejsca, gdzie dziewczynki mogą spać bez syren. Janusz uśmiechnął się łagodnie. To dokładnie to, co znajdziemy. Pojechali razem jego samochodem, mniej limuzyną, bardziej kokonem napięcia i niewypowiedzianych pytań. Zofia siedziała sztywno, niepewna swojego miejsca. Dziewczynki szeptały na tylnym siedzeniu, podekscytowane ruchomymi szybami i miękkimi fotelami. Obejrzeli trzy mieszkania. Zofia nie lubiła żadnego. Za błyszczące, za zimne, za obce. Ale czwarte, słoneczne mieszkanie na parterze w Kartuzach, blisko parku i małej szkoły, sprawiło, że się zatrzymała. Deski podłogowe skrzypiały, ściany wymagały malowania, ale w przestrzeni było coś żywego. To, powiedziała w końcu. Janusz przyglądał się jej uważnie. Jesteś pewna? Skinęła głową. Dziewczynki biegały po pustych pokojach, ich śmiech odbijał się echem. Po raz pierwszy nie brzmiał nie na miejscu. Telefon Janusza zabrzęczał. Wyszedł, by odebrać, ale nie odpowiedział. Zamiast tego wpatrywał się w blade niebo, zatopiony w myślach. Pamiętał, jak stał na pogrzebie siostry, obiecując, że nigdy nie pozwoli jej pamięci wyblaknąć. Potem schował jej zdjęcie w głębi szuflady i gonił za wszystkim, tylko nie za prawdą. Teraz prawda miała dwie twarze, jedną z warkoczami, drugą z lalką, i przywoływała go z powrotem z martwych. Zofia pojawiła się obok niego. Wszystko w porządku? Spojrzał na nią. Nie wiem, co robię, zaśmiała się cicho. Ja też nie, ale może to początek. Odwrócił się do niej, jego głos był cichy. Myślisz, że kiedyś mi wybaczą? Zofia nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego zapytała. Chcesz być ich wujkiem, czy czymś więcej?
To pytanie zawisło w powietrzu, ciężkie od możliwości. W mieszkaniu Hania narysowała obrazek. Kreskowa postać w wysokim budynku, trzymająca za ręce dwie małe dziewczynki. To my, powiedziała z dumą. I ty. Janusz podniósł rysunek obiema rękami. Nie mówił. Nie mógł. Później tej nocy, gdy szedł samotnie przez ciemniejące ulice Gdańska, jedno pytanie pulsowało w jego głowie. Może nie wrócił tylko po to, by naprawić przeszłość. Może wrócił, by zacząć od nowa. Jeśli ktoś, kogo kiedyś zostawiłeś, nagle przyjął cię z powrotem do swojego życia, uwierzyłbyś, że to prawdziwe, czy wciąż czekałbyś, aż odejdzie znowu? Słońce powoli wschodziło nad Gdańskiem, rzucając miękkie złote światło na dachy wciąż mokre po nocnym deszczu. W skromnym mieszkaniu na parterze w Kartuzach Janusz Wiśniewski siedział po turecku na podłodze w salonie. Przed nim otwarta kolorowanka. Mała dziewczynka przytuliła się do jego boku. Zosia zasnęła z głową na jego ramieniu, jedną ręką wciąż ściskając kredkę. Jej siostra Hania była obok, marszcząc czoło, próbując czytać na głos z jednej z książek, które przyniósł Janusz. Zofia stała w drzwiach z założonymi ramionami, nie z buntu tym razem, ale by trzymać się w całości. To nie był człowiek, którego znała wcześniej. Niepotężny, odległy prezes, który rządził salami konferencyjnymi. To był ktoś zupełnie inny. Ktoś, kto śmiał się, gdy Zosia prosiła go, by robił głosy w opowieści. Ktoś, kto pozwolił jej używać swojego drogiego telefonu jako latarki podczas budowy fortu pod stołem. Ktoś, kto jakoś czuł, że tu należy, na podłodze wśród okruszków, kredek i zużytej miłości. Później tego popołudnia przyjechała ciężarówka z meblami. Nic wymyślnego, tylko to, co trzeba. Dwa nowe łóżka, porządny stół, półki na książki i zabawki, zasłony, które naprawdę się zamykały. Janusz nadzorował wszystko sam, z podwiniętymi rękawami, bez marynarki, dawno zapomnianej. Pozwolił dziewczynkom wybierać kolory, choć Hania chciała wszystkiego w różu, a Zosia wciąż wybierała błyszczące rzeczy. Zofia nie mówiła wiele, ale widział to w jej oczach. Sposób, w jaki teraz za nim podążały, nie z podejrzliwością, ale z ciekawością i niechętną nadzieją. Zjedli razem kolację, tylko kanapki z serem i zupa pomidorowa, ale to był pierwszy raz od lat, gdy Zofia widziała, jak jej dziewczynki chichoczą przez cały posiłek. Janusz nie mówił o pieniądzach, władzy ani przeszłości. Pytał dziewczynki o szkołę, o książki, które lubią i opowiadał im historię o ich babci. Historie, których nawet Zofia nigdy nie słyszała. Przez chwilę mieszkanie nie wydawało się tymczasowym schronieniem. Wydawało się domem. Gdy niebo ciemniało, Zofia wyszła na mały balkon, potrzebując oddechu. Janusz podążył za nią, trzymając dwa kubki herbaty. Wzięła swój bez słowa. Stali ramię w ramię, patrząc, jak okna rozświetlają się w sąsiedztwie. Powinienem przyjść wcześniej, powiedział Janusz. Nie wiedziałeś, odpowiedziała. Skinął powoli.
Ale powinienem był szukać. Upiła łyk herbaty. Wszyscy ukrywamy rzeczy, których nie chcemy stawić czoła. Spojrzał na nią. Myślisz, że mogę być częścią ich życia? Zofia nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego odwróciła się i otworzyła drzwi za sobą, gdzie Hania i Zosia leżały na kocu, czytając i szepcząc do siebie. Potem spojrzała na niego. Już jesteś. Patrzył na nią, tysiąc słów w gardle, ale żadne nie było wystarczająco mocne, by powiedzieć, co naprawdę czuł. Że nie zasługuje na drugą szansę, że żadne pieniądze nie zapłacą za stracony czas, że trzymanie Zosi za rękę zrobiło dla niego więcej niż dekady wspinania się po korporacyjnej drabinie. Po prostu skinął głową. Tej nocy, gdy opuszczał mieszkanie, Zosia podbiegła do niego i wcisnęła coś w jego rękę. To była szmaciana lalka, ta sama, o której kiedyś powiedziała, że wygląda jak on. Dla ciebie, wyszeptała. Nie mogę tego wziąć, powiedział łagodnie. To twoje. Pokręciła głową. W porządku, ty jej bardziej potrzebujesz. Przytulił ją, niezbyt mocno, bojąc się zepsuć kruchy cud przed sobą. Potem odwrócił się do Zofii. Nie chcę znowu zniknąć, skinęła głową. Więc nie znikaj. Odszedł bez słowa, szedł przez nocne powietrze, przez ulice, które kiedyś wydawały mu się tak bardzo poniżej niego. Teraz czuł, że są jego częścią, jakby czekały na niego, by zobaczył, co się liczy. Kilka dni później stał w sali konferencyjnej Wiśniewski Enterprises. Okna lśniły. Członkowie zarządu siedzieli sztywno w garniturach, czekając na zwykłą grę o władzę, ale tym razem Janusz nie przedstawił celów kwartalnych ani planów ekspansji. Mówił o dziedzictwie, o rodzinie i o tym, jak każde imperium, jeśli jest czegoś warte, musi zaczynać się od miłości. Ogłosił nową inicjatywę. Przystępne mieszkania, programy wsparcia dla samotnych matek i projekty alfabetyzacji, w pełni finansowane przez Fundację Wiśniewskich. Gdy jeden z członków zarządu zapytał, czy to wpłynie na ich wyniki finansowe, Janusz tylko się uśmiechnął. To wpłynie na coś ważniejszego. Zarząd zamilkł. Nikt go nie kwestionował. Nikt nie śmiał. Z powrotem w Kartuzach małe mieszkanie zmieniło się nie bogactwem, ale ciepłem. Zofia otrzymała ofertę pracy w pobliskiej organizacji non-profit. Dziewczynki zapisano do szkoły. Półki były pełne książek. Zasłony wciąż błyszczały naklejkami Zosi. A w każdą niedzielę, jak w zegarku, Janusz przychodził. Nie z zabawkami ani czekami, ale z historiami, grami planszowymi, z kolacją, którą sam robił. Źle, ale z wysiłkiem. Nie próbował nikogo zastąpić. Po prostu się pojawiał. Pewnej nocy, gdy czytał dziewczynkom na kanapie, Zofia usiadła obok niego, a Hania oparła się o jego ramię. Zostajesz tym razem, prawda? Zapytała.
Janusz spojrzał na nią, jego głos był ciężki. Tak, zostaję. Nie był już tym człowiekiem, którym był kiedyś. Był czymś lepszym. I po raz pierwszy od dekad nie czuł się samotny. Czuł się jak w domu. Chcemy teraz usłyszeć od ciebie, czy ta historia była tym, czego się spodziewałeś? Czy cię poruszyła? Jeśli tak, zostaw tak lub w komentarzach i daj nam znać, jak się poczułeś. Zostaw 100 poniżej, jeśli wierzysz w drugie szanse i powiedz nam, z jakiego kraju oglądasz. Podziel się tą historią, jeśli dotknęła twojego serca. Bo czasem rodzina nie znajduje cię w salach konferencyjnych.